Sponsorem programu był właściciel platformy sprzedaży wycieczek i sieci salonów wakacje.pl.
Sponsorem programu był właściciel marki Pyszne.pl, serwisu do zamawiania jedzenia online.
Za wspólne oglądanie programu dziękuję sponsor, producent sałatek, dań gotowych i surówek marki Grześkowiak.
Kandydatka na królową balu.
Seniora, weź się kobieto, nie upokarzaj.
Płacę tyle samo co ostatnio.
Jasne, będę.
A państwo to przypadkiem nie mieli dzisiaj na wycieczkę jechać?
Jest Kasia?
Jaka Kasia?
Myślałam, że jest pan po mojej stronie.
Jestem po stronie Jarogniewa.
W południe. Dlaczego nie ma żadnych zajęć?
No chyba że emerytki mają przyjść.
Na Wspólnej. Dziś o 20:15 w TVN. On i ona. Partnerzy w domu i w pracy.
Robię wszystko to, czego on nie lubi.
Bo ta klinika powstała z miłości. Do piękna.
Aż się prosi, żebyśmy przełamali tę pociągłość.
Ekstra.
Cały czas wokół nas coś się dzieje.
Mamy dzisiaj dwa szkolenia.
Klinika bez tajemnic. Dziś o 21:30 w TVN. Prezydent Miasta Stołecznego Warszawy i TVN zapraszają na imprezę Warszawa, Stolica Sylwestra 2019. Wystąpią Bajm, Sylwia Grzeszczak, Perfekt, Natalia Schroeder, Kombi, Blue Cafe, Patrycja Markowska, Pectus, Sławek Uniatowski, Reni Jusis, Ewelina Lisowska, Ania Karwan, Liber, Baranowski, Aleksandra Gintrowska oraz Grzegorz Chyży i Edyta Górniak. Warszawa, Stolica Sylwestra 2019. Zapraszamy na Plac Bankowy. Transmisja w TVN i Player od 19:45.
Ośmiomiesięczna Omara cierpi z powodu skrajnego niedożywienia. Takich dzieci jak ona jest w Nigrze ponad 380 tysięcy. Brak pożywienia powoli wyniszcza ich malutkie organizmy, a potem często nie ma już odwrotu. Proszę, wyślij SMS o treści UNICEF 1 pod numer 4472, aby dowiedzieć się, jak pomóc takiemu dziecku jak Omara. UNICEF skutecznie ratuje niedożywione dzieci w Nigrze. Wiemy, jak to robić. Dostarczamy na miejsce leki ratujące życie. Dostarczamy żywność terapeutyczną. Tylko brak środków nie pozwala nam dotrzeć z pomocą do wszystkich potrzebujących dzieci. Apeluję, ratujmy je. Wyślij SMS o treści UNICEF 1 pod numer 4472 i nie pozwól takim dzieciom jak Omara umierać z głodu. Albo my, albo nikt.
Kubełek Best of KFC. Chrupiący kurczak i frytki za 9,95. Tylko teraz w KFC.
Dlaczego wybrałam Lakcid Intima? Bo to lek. Nie wyrób medyczny, ale lek probiotyczny, przebadany klinicznie. Lakcid Intima chroni moje miejsca intymne przed chorobotwórczymi bakteriami i grzybami oraz przywraca prawidłową florę bakteryjną. Lakcid Intima w wygodnych kapsułkach. Stosuję przed snem, a rano lekkim krokiem ruszam na podbój świata. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak co roku razem z Play dodajemy wiatru w żagle Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Wszystkie ręce na pokład!
A wszystkie kciuki na Play 24!
Do 12 stycznia!
Każda płatność lub doładowanie!
To wsparcie przekazane od Play dla dzieciaków. Kierunek wspólne pomaganie!
Teraz dzięki każdej płatności lub doładowaniu w aplikacji Play24 pomagasz z nami. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.
5 godzin na zakupach.
A my zrobiliśmy je przez internet.
Na święta i po świętach w Plusie na kartę 2 razy więcej gigabajtów przy każdym doładowaniu. Plus, najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Nieważne, gdzie jestem i co akurat robię. Sama myśl o kawie przenosi mnie w wyjątkowy świat. 14 gramów pasji ukrytej w każdym ziarnie daje mi 5 minut wyjątkowego smaku. Moje 5 minut. Woseba Mokka Fix Gold. Wolimy być wyjątkowi. Wyjątkowi jak ty.
Na program zaprasza sponsor. Dostawca internetu Orange Światłowód.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków do pielęgnacji włosów Jantar z wyciągiem z bursztynu.
Na program zaprasza sponsor. Bank BNP Paribas.
Niedawno do nowo wynajętego mieszkania wprowadziła się 42-letnia tłumaczka Julita Patyrowska.